Dzisiaj na kanale o technologii Intel Extreme Masters. I chociaż aura w Katowicach jest raczej zimowa, to tutaj w środku, w Spodku jest naprawdę gorąco, ale co ja Wam będę o tym opowiadał? Lepiej zobaczcie to sami. I udało nam się już wejść do środka, jesteśmy na miejscu i chcę Wam na wstępie powiedzieć, że my tutaj nie będziemy się skupiać na samych rozgrywkach, tylko na tym, żeby pozwolić Wam na poczucie atmosfery tego miejsca. Zobaczymy stoiska, zobaczymy sprzęt, a skoro mowa o sprzęcie, to partnerem dzisiejszego odcinka jest Media Expert i dużą część sprzętów, którą dzisiaj Wam pokażę, będziecie mogli kupić właśnie w tym sklepie. Linki są w opisie. Tutaj można kibicować, tutaj można śledzić rozgrywki i decyduje się na to naprawdę mnóstwo osób. Wygląda to wszystko naprawdę profesjonalnie i co tu dużo mówić, ludzie, którzy tutaj się znajdują, naprawdę pasjonują się e-sportem. Ale I E M to jest miejsce nie tylko na gry, ale też na odrobinę kultury, bo tutaj można posłuchać muzyki, muzyki z gier oczywiście, ale także tę muzykę obejrzeć, bo tutaj te właśnie występy są wyświetlane na parze. Tutaj nie ma ekranu, tutaj nie ma nic. Można powiedzieć, że tutaj dzieje się magia. Nieodłącznym elementem Intel Extreme Masters są też cosplayerzy i cosplayerki. Tutaj jest naprawdę na czym zawiesić oko, ale nie miejcie mnie tutaj za obleśnego dziada. Po prostu te stroje są tak fantazyjne, że naprawdę chce się na nie patrzeć.
Legion!
Za mną znajduje się najprawdopodobniej najważniejsze stoisko na całym Intel Extreme Masters, bo to jest stoisko Lenovo Legion, czyli głównego partnera tego wydarzenia. Co tutaj mamy? Przede wszystkim komputery, które naprawdę robią wrażenie, które są oblegane. Mamy tutaj chociażby stacjonarkę Lenovo Legion T pięć, na której ludzie po prostu cały czas grają w gry. Tych komputerów mamy kilka, ale to są komputery stacjonarne. A tutaj dalej mamy też laptopy, także z serii Legion. I pamiętajcie, że jeżeli chcecie kupić te komputery, które znajdują się tutaj, to są one dostępne w sklepie Media Expert. Odpowiednie linki znajdują się w opisie filmu.
Pamiętajmy jednak, że nawet najlepszy komputer nic nie oznacza bez akcesoriów, więc mamy tutaj mnóstwo klawiatur, myszek, słuchawek, monitorów, oczywiście wszystko od Lenovo Legion.
Co dzieje się w naszej strefie, więc to jest mega istotne, żeby mieć na bieżąco i tam podajemy wszystkie informacje, wszystkie konkursy.
Tutaj jest tak głośno, że to jest chyba najlepszy możliwy test tych słuchawek, bo powiem Wam tyle.
No i co najważniejsze, pamiętajcie, że Legion Lenovo to przede wszystkim społeczność, tak?
Nie słyszę w tym momencie swoich słów, nie słyszę też zbytnio, co dzieje się na scenie, czyli te słuchawki zdają egzamin.
Mamy community fajne, jesteśmy fajną grupą.
Wydarzeniom takie jak te towarzyszą premiery sprzętowe i dzisiaj też mieliśmy taką premierę. Nie każdy mógł się tutaj dostać, nam się udało. Mieliśmy okazję zobaczyć nowe Legiony. No i właśnie czym one się wyróżniają? One mają chip zawierający sztuczną inteligencję i ten chip odpowiada za to, że gry działają lepiej, ale jak to konkretnie działa, o tym opowie nasz rozmówca.
Okay, it's a chip sitting on the motherboard, and it identifies which games is being loaded. And so you can say, okay, it's seeing that it's loading Red Dead Redemption two or Cyberpunk, and then it allocates the resources in a way that optimizes that game. If you would not have that, the resources would be always the same. So helping the profile already set up helps you as a gamer because you don't need to fiddle with the systems and get it wrong. The system will do that for you. So that is helping gameplay. It also improves your frames per second, depending on the game.
Ale Intel Extreme Masters to jest też miejsce, w którym możemy zobaczyć zupełne nowości, no bo jestem pewien, że większość z Was nie widziała czegoś takiego. To jest komputer, który ma nie tylko procesor Intela, nie tylko napęd S S D Intela, ale też kartę graficzną Intela, bo większości osób może się wydawać, że za takie karty do gier odpowiada tylko Nvidia oraz A M D, ale to nieprawda, teraz zajmuje się tym też Intel. Fani fotografii znajdą tutaj też miejsce, w którym zrobią sobie naprawdę stylowe zdjęcie. Takie expo to jest też świetne miejsce na zakupy, bo tutaj właśnie fani e-sportu mogą kupić wiele oficjalnych, licencjonowanych gadżetów. Jak widać, cieszą się one sporym zainteresowaniem. Tutaj możemy też zaznać wirtualnej rzeczywistości na tak nietypowym urządzeniu jak symulator spadania. Jeżeli się dużo gra, to i Monsterek czasami musi wjechać, a my też wjechaliśmy, ale na stoisko marki Monster po to, żeby obejrzeć I E M z góry.
Może się wydawać, że I E M to granie wyłącznie na komputerach, ale nic bardziej mylnego, bo tutaj mamy ogromne stanowisko firmy Nintendo, gdzie możemy pograć w Pokémony, Mario albo jeszcze inną grę na konsolach Nintendo Switch. A kiedy to całe granie nas już zmęczy, to można udać się w taki kolorowy kąt, żeby się wychillować. I to już wszystko, co chcieliśmy Wam dzisiaj pokazać. Mamy nadzieję, że poczuliście atmosferę Intel Extreme Masters, że zobaczyliście, jak wygląda ta impreza, a wygląda naprawdę spektakularnie. No i tak już na koniec przypominamy, że ten odcinek powstał we współpracy z firmą Media Expert i jeżeli chcecie kupić komputery, które tutaj pokazywaliśmy, to odpowiednie linki znajdują się w opisie tego filmu.